Dobry wieczór Państwu. Jutro, to jest wtorek, 15 lutego 2023 roku, pan Marcin Bustowski stanie w szranki w sądzie w Warszawie na ulicy Marszałkowskiej 82 przeciwko Animeks Foods. Pan Marcin pokazuje nam, jaka jest patologia w żywności, szczególnie trucia nas. Obojętne będzie, czy to małe dzieci, my dorośli, czy nasi starsi, dziadkowie, babcie. Proszę Państwa, trzeba wesprzeć pana Marcina w tej nierównej walce, którą prowadzi w słusznej sprawie. Ma 30 parę rozpraw sądowych. Ja wiem, jak to ciężko, ja mam tylko 9 i już sobie nie daję rady. Niestety przez niemożliwość zatrudnienia adwokatów przegrałem parę spraw, chociażby z tego powodu, że opóźniłem się, choć nie z własnej winy, na wypisanie pism kontra moim przeciwnikom. Proszę Państwa, trzeba wesprzeć pana Marcina finansowo, bo wiem, jak to ciężko. Człowiek praktycznie już chyba w tej chwili nie pracuje, tylko jeździ po sądach. Ja w tej chwili mam jeszcze emeryturę, choć już mi po prostu czasami brakuje w niektórych miesiącach, kiedy muszę na przykład zapłacić 500 czy tam ileś złotych za rozprawę sądową. Ale trzeba walczyć. I on walczy, walczy o nas. W słusznej sprawie trzeba go wesprzeć, dać mu wsparcie finansowe, ale też duchowe, bo pana Marcina będą otaczać różni ludzie, a często ci, co mają pieniądze, a ci, co mają pieniądze, niekoniecznie są dobrymi ludźmi. Powiem więcej, są bardzo niedobrymi ludźmi. I jeżeli oni wezmą pana Marcina w swoje łapy, pan Marcin się wtedy nie wywinie. I wtedy czeka nas wszystkich klęska. Dlatego wspierajmy go duchowo, finansowo, moralnie, żeby był samodzielny, żeby przypadkiem ktoś tak zwanej dobrze wierzy mu źle nie podpowiadał, bo wtedy wszystko przepadnie. Tyle lat jego walki przepadną i stanie się, ach, nawet już nie chcę mówić, co to by było. W związku z tym Jutro, kto może, zapraszam. Marszałkowska 82, godzina 10:30, rozprawa się rozpoczyna. Pan Marcin będzie trochę wcześniej, pewnie nam jakieś nowe, ciekawe rzeczy powie przez mikrofon. Tylko też uwaga, kto podaje ten mikrofon, bo to, co powiedziałem wcześniej. Kto ma dużo pieniędzy, niekoniecznie musi być dobrym człowiekiem. Wprost przeciwnie, im więcej pieniędzy, tym bardziej złym człowiekiem jest. Pozdrawiam Państwa wszystkich, do zobaczenia.